Witamy wszystkich w Szepietowie na wiosennych targach ogrodniczych i targach pszczelarskich. To już po raz 22 spotykamy się wiosną w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. O oficjalne otwarcie wiosennych targów ogrodniczych i targów pszczelarskich oraz zabranie głosu proszę dyrektora Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, pana Adama Niebrzydowskiego, a na scenę zapraszam zastępców dyrektora, pana Tadeusza Markowskiego i Mariusza Cylwika, gospodarzy dzisiejszego wydarzenia. I bardzo serdecznie zapraszam pana Andrzeja Sutkowskiego, wiceprezesa Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa.
Otwieramy kalendarz imprez targowo-wystawienniczych zaplanowanych na 2018 rok przez nasz ośrodek. Rok 2018 jest rokiem szczególnym w działalności naszego ośrodka, ponieważ w tym roku obchodzimy jubileusz 70-lecia powstania. W tegorocznych targach uczestniczy ponad 180 wystawców, którzy przygotowali swoją ofertę targową. Są wśród nich wystawcy z materiałem szkółkarstwem, nasionami warzyw, ziół, kwiatów doniczkowych, sprzętu i środków do produkcji ogrodniczej. Na wystawie gościmy także wystawców z żywnością regionalną i tradycyjną. Wśród wystawców są także pszczelarze, którzy oferują bogaty asortyment miodów i sprzętu pszczelarskiego. Równolegle z targami ogrodniczymi trwa wystawa królików rasowych, zorganizowana przez Związek Hodowców Królików i Drobiu Ozdobnego.
Proszę teraz o oficjalne otwarcie 22. ogrodniczych targów oraz targów pszczelarskich i o przecięcie wstęgi.
Poprosimy o oklaski, łatwiej pójdzie przecięcie wstęgi. Dziękujemy bardzo. Dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, pan Adam Niebrzydowski, pragnie w dniu dzisiejszym wręczyć statuetkę Wigora. Te prestiżowe wyróżnienie przyznawane jest za szczególny wkład w rozwój podlaskiego rolnictwa oraz za dobrą współpracę z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Jest jednym z najbardziej cenionych trofeów. I dziś trafia do rąk pana Bronisława Puczela, dyrektora Stacji Doświadczalnej Oceny Odmian w Krzyżewie. Zapraszam panie Bronisławie na scenę. Tę prestiżową nagrodę wręcza pan Adam Niebrzydowski, dyrektor Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie. Nagrodzony to pan Bronisław Puczel, dyrektor Stacji Doświadczalnej Oceny Odmian w Krzyżewie. Bardzo prosimy jeszcze o zdjęcia. Oklaski też.
Za chwilę czeka nas szczególne wydarzenie, otwarcie stacji meteorologicznej w naszym ośrodku. A zawdzięczamy to owocnej współpracy z Instytutem Uprawy, Nawożenia i Gleboznawstwa, Państwowym Instytutem Badawczym w Puławach. Dane pozyskane wykorzystane zostaną do wyznaczania suszy rolniczej. Zapraszam wszystkich do obejrzenia stacji, która znajduje się na polu doświadczalnym naszego ośrodka.
Z Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego łączy nas bogata, wieloletnia współpraca, ale ta współpraca ciągle jest wzbogacana o nowe elementy. Takim wymownym jej dowodem jest otwarcie na gruntach Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, utworzenie stacji meteorologicznej. Stacji, która będzie służyła rolnikom, będzie również wykorzystywana przez doradców, a będzie włączona do krajowego systemu monitoringu suszy i mam nadzieję, że będzie obiektywizowała, urealniała te dane i pomoże, przyczyni się do wyznaczania rejonów dotkniętych suszą. Oczywiście życzę rolnikom i doradcom, żeby zjawisko suszy nie występowało, a warunki klimatyczne były optymalne. Ale jednocześnie pragnę podziękować dyrekcji Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego i pracownikom za dużą życzliwość, z jaką spotkała się nasza inicjatywa utworzenia tu stacji. Jest to wspólna inicjatywa. Dla nas jest to wydarzenie dużej wagi. Z jednej strony jest to symbol stale pogłębiającej się współpracy między Podlaskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego i naszym instytutem, a z drugiej strony jest to pewien krok do doskonalenia tej naszej wspólnej służebnej roli wobec podlaskiego i krajowego rolnictwa.
Kurki chowam z czystej przyjemności. Dla mnie osobiście jest to hobby. Jest to hobby, lubię zwierzęta, mam króliki, mam kurki, mam przepiórki, bażanty, także No, chowam hobbystycznie tak bardziej.
Hoduję króliki, amatorsko oczywiście. Jestem zrzeszony w Podlaskim Związku Hodowców Królika Rasowego i Drobiu Ozdobnego. Króliki są na wystawy, wystawiam oczywiście, które odpadają, bo są odpady, to idą na mięso. A tak idą na wystawy, hodowcy inni kupują.
Łapy mamy sprawdzone, są w odpowiednim kolorze. Długość ucha jest prawidłowa. Głowa jest samcza. Tutaj możemy dać maksymalnie 20 punktów. Ja bym się specjalnie do niego nie czepiał.
Na ringu była wystawa królików oraz drobiu ozdobnego, prezentowana, można powiedzieć, tutaj o charakterze nie tylko wojewódzkim, ale też i krajowym z kilku województw. Targi oczywiście, jak wszystkie targi w Podlaskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego, są pod patronatem ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Krzysztofa Jurgiela. Dzisiaj mieliśmy wielką uroczystość, wręczenie dla odznaczeń zasłużonych dla rolnictwa, dla rolników, dla osób zasłużonych dla rolnictwa, które przez wiele lat poświęcały się pracy na rzecz rozwoju nie tylko podlaskiego rolnictwa, ale również i w Polsce. I oczywiście nagrodzenia hitów targów, wystaw, także nagrodziliśmy najlepszych wystawców za najlepsze produkty oraz stoiska.
Szanowni Państwo, dostojni goście, miło mi poinformować, że decyzją ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Krzysztofa Jurgiela, odznaczenia zasłużone dla rolnictwa otrzymują. I zapraszam Państwa na scenę. Pan Janusz Okurowski, witamy, pan już jest. Pani Lucyna Kalenik, Ewa Sokołowska, Franciszek Gryszkiewicz, Stanisław Witold Chojnowski, Sławomir Kamienowski i pani Jolanta Czaplicka. Zapraszam Państwa na scenę. O złożenie gratulacji bardzo proszę pana dyrektora Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, pana Adama Niebrzydowskiego. Nasi szanowni goście również mogą złożyć gratulacje. Jest to chwila wyjątkowa. Szanowni Państwo, proszę o oklaski. Dla tych Państwa jest to naprawdę dzień wyjątkowy. Proszę bardzo, można składać gratulacje, życzenia.
Właśnie. <laughs> Ale i do bluzki też. W imieniu ministra rolnictwa serdecznie gratuluję. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
O ocenę i ogłoszenie wyników konkursu na najatrakcyjniejsze stoisko, najbogatszą ofertę, hit targów proszę przewodniczącego komisji pana Tadeusza Markowskiego.
Po szczegółowej analizie wszystkich stoisk komisja postanowiła nagrodzić. W kategorii hit targów nagrodzono surfinię odmiany Baby Doll z gospodarstwa ogrodniczego Wielgat Wola Zambrowska. Jest to roślina ozdobna o wyjątkowych kaskadowych kwiatach kwitnących od późnej wiosny przez całe lato. Piękny róż upstrzony białymi kropkami wprowadza ciekawy kolorystycznie akcent do nasadzeń balkonowych. W kategorii najatrakcyjniejsze stoisko nagrodę przyznano gospodarstwu ogrodniczemu Danuty i Wiktora Wróblewskich z Bielska Podlaskiego. Na stoisku zaprezentowano estetycznie i ze smakiem bogaty asortyment kwiatów rabatowych i balkonowych. W kategorii najbogatsza oferta nagrodę przyznano firmie Drewnopol ze Starej Kamionki. Na stoisku zaprezentowano szeroki asortyment małej architektury ogrodowej wykonanej z drewna dębowego.
Dziękujemy za coroczny taki piękny udział w targach w Szepietowie. Gratulujemy serdecznie i dziękujemy.
Gratulujemy pani Jolancie. Gratulacje składają panowie dyrektorzy Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie i nasi szanowni goście.
Dwa razy w roku minimum do Szepietowa i życzymy dalszych sukcesów. Dziękujemy za udział i gratulujemy.
Poproszę również o oklaski. To jest najatrakcyjniejsze stoisko wiosennych targów ogrodniczych 2018.
Gratuluję serdecznie. Zapraszamy do Szepietowa. Dziękujemy za udział. Dziękujemy, że tak piękne stoiska tutaj prezentujecie.
Na najlepszy produkt pszczelarski. Komisja, mając na uwadze cel konkursu, to jest estetykę opakowania, walory organoleptyczne ocenianych produktów i jakość oferowanych towarów, przyznała nagrodę panu Alfredowi Kucińskiemu z gospodarstwa pszczelarskiego Pasieka z Pieniężna. Zapraszam na scenę pana Alfreda. Gratulujemy serdecznie. Gratulacje składa przewodniczący komisji i panowie dyrektorzy Podlaskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie oraz nasi szacowni goście. Poprosimy o oklaski dla wszystkich naszych zwycięzców.
Mój ojciec tak amatorsko tam trzymał trochę uli. A ja jak się ożeniłem dopiero w wieku 20 paru lat, to W rodzinę taką się żeniłem, co było dużo pszczelarzy, sami pszczelarze. To jest bardzo wartościowy miód. Trudny tak w pozyskaniu. I tak jak w tamtym roku te deszcze padały, co ta spadź wystąpiła, to zaraz deszcze zmywały i zmywały. Ale ona jak wystąpi, to tak tego jest, że leje się po prostu wszędzie.
Parę lat temu też mi się udało zdobyć hit targów, taką prestiżową nagrodę na targach w Szepietowie, też za surfinię. No, w tym roku wyszła Baby Doll. Nadaje się na balkony, jest zwięzła, niezbyt długa, więc jest odporna też na wietrzną pogodę. Te pędy nie są takie sztywne, grube, więc też nie będzie taka łamliwa.
Każdy mógł znaleźć coś dla siebie, zaczynając od najmniejszych odwiedzających, czyli dzieci, różnego rodzaju konkursy, ale też i bloki tematyczne, konferencje, wywiady, także połączenie doświadczenia, wiedzy, ale też i znajomości, jakie można tutaj zawrzeć z wystawcami, producentami. Mnóstwo ludzi, rekordowa ilość, jeżeli będziemy porównywali poprzednie edycje, to tutaj można powiedzieć, że padł rekord odwiedzających, około dwudziestu kilku tysięcy, także jesteśmy bardzo zadowoleni.